Cześć.
Cześć, witajcie. Witajcie na dzisiejszej eksploracji.
Tak, zabieramy Was dzisiaj, tak jak widzicie, do opuszczonych pomieszczeń laboratorium firmy, która była zamknięta w 90. latach. Sam widok to post-apo, a co dalej, to zaraz zobaczycie i my zobaczymy też. Słuchajcie, wchodzimy do kolejnego pomieszczenia, tak jak widzicie, wiele słoików z chemikaliami. Można powiedzieć, iż weszliśmy do bomby z opóźnionym zapłonem. Tak, słuchajcie. Tak jak powiedziałem wcześniej, w latach 90. firma, a raczej zakład, przestał istnieć. Jak widzicie, nie jesteśmy pierwszymi eksploratorami, którzy tutaj weszli. W zasadzie można też powiedzieć, że osobami, które tu weszły, bo to, co widzę, to jest wandalizm i głupota ludzka. Słuchajcie, to jest laboratorium chemiczne. Widzicie sami, ile szkła jest zbitego. Co było w środku, dzisiaj ciężko powiedzieć. Jakie chemikalia unoszą się w powietrzu, po jakich chodzimy, dzisiaj to jest ciężko określić. Ale sami widzicie, firma, zakład został opuszczony już bardzo, bardzo dawno temu. Te wszystkie rzeczy dawno powinny trafić do utylizacji specjalistycznej. No ale jak dobrze wiecie, w Polsce nie wykonuje się takich rzeczy, ponieważ firma, zakład znika i jest koniec. Tak jak wcześniej weszliśmy do tego, powiedzmy, biurowca, gdzie znajduje się laboratorium. Widok wszystkich ścian przypomina post-apo.
Post-apo i to dość poważne. Oczywiście widok sam ścian jest piękny, odchodząca ściana, ale tak jak widzicie właśnie na nagraniu, chemikalia porozrzucane wszędzie. Zastanawialiśmy się nawet, czy nie zakładać maseczek, ponieważ sam zapach chemii, która unosi się w powietrzu, nie jest przyjemny. Ale zobaczcie to, co tu leży. Tu mamy łazienkę, toaletę, można tak powiedzieć. Prawdopodobnie był również prysznic z tego, co widzieliście. Pójdziemy dalej. No, muszę wam powiedzieć, że to, co widzę ja, a wy widzicie właśnie te szafy ze słoikami. Kurde, zapach jest okropny. Drażniący zapach chemii w nosie. Powiem szczerze, na małym monitorku od kamery ja nie widzę dokładnie, co piszę. Wy możecie przeczytać, co piszę na słoikach. Spróbuję wam je przybliżyć. Ale zapach chemii jest obrzydliwy. Gryziący i niebezpieczny. Oczywiście nie będziemy podawać, gdzie jesteśmy. Większość z eksploratorów na pewno poznaje ten rejon, poznaje ten budynek, poznaje te laboratorium, ale to, co tu widzicie, to jest bomba. Bomba chemii, chemii i jeszcze raz chemii. Nie będziemy, słuchajcie, niczego dotykać i zresztą zacznę się wycofywać, ponieważ w tym pomieszczeniu zapach jest no okropny. Tak to trzeba, słuchajcie, orzec. Gryziący. Mamy następne pomieszczenie, do którego sobie wejdziemy. Tu również widzimy szafy, też słoiki z chemikaliami i masę chemii na stole porozrzucane. Tak, słuchajcie, nie brakuje osób bez mózgów, bo tak się muszę wyrazić, którzy tu przychodzą, zbijają te słoiki, nie zdając sobie sprawy z tego, co robią. Jesteśmy, słuchajcie, w pomieszczeniu takim typowym od laboratorium. Widzicie stoły laboratoryjne oraz miejsca, gdzie chemia była mieszana, czyli po lewej stronie tam za szybkami. Nie myślałem, że aż tyle chemii zobaczymy. W tym pomieszczeniu, chociaż okno z boku jest otwarte, ale również zapach jest okropny. Jak widzicie na stole totalnie porozrzucana chemia. I kolejne pomieszczenie, do którego wejdziemy. To tu jest chyba, słuchajcie, główne pomieszczenie laboratoryjne. Tak by trzeba było to określić.
Ściany, jak poprzednio określałem, post-apo, a na stołach sami widzicie, jak to wygląda. Sama farba, która jest na stołach, czyli myślę o szufladach, bokach malowana, również zaczyna odchodzić. Przypuszczam, że ma to znaczenie chemia, która jest tutaj porozrzucana. Ona też do tego doprowadza, ale tak jak widzicie na stole, chemia porozrzucana ponownie. Zapach jest okropny, drażniący, tak jak wcześniej Wam powiedziałem, ale sam widok tego laboratorium jest bardzo, bardzo ciekawy. Tu również za szybami była mieszana substancja jedna z drugą, chemiczna przez laborantów. Tutaj macie stoły oraz wywietrzniki. Wywietrzniki odprowadzające zapach, toksyczne inne rzeczy do atmosfery. No widok jest, powiem Wam, nieciekawy. Widok był, słuchajcie, nieciekawy z tego powodu, że wandale nie wiedzą, co robią, zbijając te wszystkie rzeczy. Tutaj, jak widzicie, pozostały jeszcze rury, złącza, prawdopodobnie gazowe, które kiedyś tutaj gaz był doprowadzony, aby laboratorium działało. Tu mamy kolejne stoły laboratoryjne. Jak widzicie sami, szklane butle, gdzie była chemia, są otwarte. Czyli to nie musiał być proszek, tak jak tutaj też widzicie na stołach, ale mógł być płyn, który już zdążył odparować. Starałem się Wam wcześniej pokazać parę etykietek, tutaj macie kolejne. Nie znam się oczywiście bardzo mocno na chemii, nie jestem od tego specjalistą i nie będę tłumaczył, co jest w tych słoikach. Jeżeli ktoś się zna, to oczywiście to, co widział, zdaje sobie sprawę z tego, że jest to szkodliwe na pewno dla zdrowia. Jak widzicie, okna są otwarte, a zapach w tym pomieszczeniu, tak jak wcześniej określałem, jest bardzo okropny, drażliwy. <clears throat> Przepraszam. Ale to skutki właśnie czegoś takiego. Tutaj, słuchajcie, mamy kolejne pomieszczenie, ostatnie, więc po tym pomieszczeniu na pewno będziemy powoli się wycofywać i kończyć dla Was tą eksplorację. Tak jak widzicie, tutaj też pozostała jeszcze resztka stołu, jeżeli mogę to tak określić, gdzie były mieszana chemia cała, tam byliśmy. Wracamy, słuchajcie, z powrotem, no i chyba takim rzutem ogólnym będziemy powoli kończyć, ponieważ to jest ostatnie pomieszczenie.
Zachęcam, słuchajcie, Was wszystkich do wspierania mojej walki z rakiem. Link będziecie mieli pod spodem, pod filmem. Każde Wasze wsparcie jest bardzo cenne w walce z nowotworem złośliwym czwartego stopnia, z którym się borykam. Na razie pozostaje nam powiedzieć cześć i do zobaczenia na kolejnej eksploracji.